<clears throat> Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho, gramy sobie na serwerze EUNE. Tu mieliście runy, jakie mi Blitz ustawił. Gramy sobie oczywiście w Arama. Powiem wam, że no, będę grał jako Amumu ze skórką Ghost Ridera, że tak powiem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Teraz tak, no jest niestety pół na pół. I teraz Caitlyn i Xayah mają AD, T, damage, a Władimir, Saje, Sylas i Nunu mają AP. I zobaczymy, jak to będzie. Co my tutaj mamy? No tylko jeden ten, jeden z przeciwnik ma chyba żelazo jeden? To mnie zastanawia, bo gość, kurde, kupił prestiżową Caitlyn. To nie jest dobry znak. Bo on prawdopodobnie jakby... Dobra, jesteśmy.
Witaj.
Dokąd idziemy?
Ściąć im głowy.
Witaj w Howling Abyss.
Jeżeli to nie zadziała, zrzucić ich do otchłani.
No.
Przywoływacz się rozłączył. Pojawiły się stwory. Pierwsza krew.
No, serio, ta Zaja dalej żyje.
Jeśli chcesz tę broń, musisz na nią zapracować. Ruszaj do walki.
Poszukajmy przyjaciół.
Mam to w dupie. Nie będę się już więcej wychylał, bo oni i tak nie followują, więc mam to gdzieś.
Pobaw się ze mną.
Sojusznik pokonany.
No, naprawdę.
Zostałeś pokonany. Koniec serii. Przywoływacz wrócił do gry.
To jest kurde niesamowite. Po prostu.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No to jest niesamowite.
W ostatniej potężnej szarży przełamaliśmy ich obronę.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Unieśliśmy ich z ziemi i zrzuciliśmy ich wyjących do otchłani.
Kto tutaj w nich? No Zaja.
Musieli zginąć.
Sojusznik pokonany.
Nikt nie przeżyłby tego upadku.
Pobaw się ze mną.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Zostałeś pokonany.
O, no w końcu ten kurde Aatrox coś konkretnie robi.
Zabij!
Ten Udyr coś robi tu, czy tylko se tak stoi?
Okej.
No co ten Vel'Koz robi? Gościu, ja mam ten.
Dokąd idziemy?
Zostałeś pokonany.
No typowe.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No ja już nie miałem tych, ja już nie miałem CC-ków, żeby się tam stamtąd wydostać, więc no.
Sojusznik pokonany.
Zwycięstwo albo śmierć!
Jest tak jest. Tak w ogóle to zastanawiam się, czy jest w ogóle sens nagrywać League of Legends. Szczerze mówiąc, ta seria nie jest już jakoś popularna, no bo community League of Legends jest specyficzne.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
O ile w World of Warships jest pełno tych...
Quadra kill. Koniec serii. Unicestwieni.
Okej.
Zostałeś pokonany. Koniec serii.
Koniec. Dzięki za miły pan.
Dobra. Będziemy mieli już troszeczkę pancerza teraz. Tym razem już nas aż tyle damage'a nam nie zadadzą.
Gdy już ich zabijesz, przyprowadź mi duchy. Zabiję ich jeszcze raz.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Trzy trupy. Quadra kill. Unicestwieni.
No i mamy czterech przeciwników nie żyje.
Zostałeś pokonany. Koniec serii.
Przeciwna ta... Ja myślę, że to by było fajnie, kurde. Tak.
Zaostrz to na ich czaszkach.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kolczą.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No serio?
Wróg sieje spustoszenie.
No to będzie mi potrzeba jeszcze dużo, dużo więcej tych.
Przeciwnik pokonany.
No jednak ta Caitlyn i Xayah najwięcej tu robią, jak myślę.
Jestem Gregor, wieczny strażnik Howling Abyss.
Chociaż to nie jest tak, że pozostali nie mogą nic.
Zginąłem z ręki
Przeciwnik pokonany.
Szukajmy przyjaciół.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Seryjny zabójca. Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Trzy trupy.
Dokąd idziemy?
Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany.
No jest, Xayah znowu nie żyje. A ja mam tą. Czy ja chcę ten nadejście zimy?
Sojusznik pokonany.
Ile to daje? 550 zdrowia i...
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Bez pośpiechu. I tak już nie żyję.
Niech będzie tak, to...
Najlepszy towar z Freljordu.
Zostałeś pokonany.
No serio?
Przeciwnik pokonany.
Czemu ten Vel'Koz tam gdzieś do przodu pobiegł?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O, gościu, jesteś Vel'Kozem, no! O co tu chodzi? Dlaczego on jest tutaj, a cała reszta teamu jest tu?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Wiedząc, że tu ma jeszcze przeciwników.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No nie mogę. To jest tak ciężko przewidzieć, co się tutaj stanie, jak on tak daleko wybiegnie.
Unicestwienie.
Z pewnością pomoże w zabijaniu.
Dobra. No z pewnością to pomoże w przeżyciu, a nie w zabijaniu.
Pobaw się ze mną.
Przeciwnik pokonany.
Gościu, nie idź tak na pałę do przodu tym Vel'Kozem. Ja jestem od tego, żeby być z przodu.
Koniec serii.
A, nie dałem rady. Aj, niewiele brakowało, bym go tam za te łańcuchy złapał.
Dokąd idziemy?
Koniec serii. Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
No nie, to nie jest tak źle. Na razie wygląda na to, że jednak my tutaj...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Szukajmy przyjaciół.
Udało ci się zabić wroga.
Zaja nie żyje. Koniec koszmaru. <laughs> Ale ty wiesz, że ja mam jeszcze ten łańcuch jeden na siebie, no ale ten, nie przeżyłem, no ale przynajmniej postraszyłem.
Zostałeś pokonany. Koniec serii. Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
Jak ja mam staty? 3, 10, 19. Nie tak źle.
Dwa trupy.
O, jest. Leży.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
300. Nie jest źle. Nie jest to taki typowo wkurzający Amumu, bo jest taki ten, że jak się z relajką tutaj... No, sami możecie.
Dokąd idziemy?
Dwa trupy.
Ha, ha, ha!
Quadra kill.
To był fajny ult, chyba przyznacie. I to już drugi taki spod rząd mi się trafił, bo jeden tam z flashem był przed chwilą. Także jest dobrze.
Okej.
Wieżę! Olać Sylasa, wieża!
Nie do powstrzymania. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zostałeś pokonany.
O, oni mają gołą bazę.
Drużyna zniszczyła wieżę. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
Ej, teraz ja będę miał pełny ten, ja będę miał tą kolczastą kolczugę. To jest kolczasta zbroja, a nie kolczasta kolczuga. Przepraszam ja bardzo.
Bitwa jest o wiele ciekawsza od zakupu.
Oj, no nie mam.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja sobie poczekam chwilę.
Bo ja z pełną tą będę dużo ten...
Ten przedmiot jest magiczny.
Dominacja.
Dokąd idziemy?
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No co mi niby zrobią? Ja jestem najodporniejszy ze wszystkich przecież. A jeszcze nie mamy wszystkich tutaj, więc nie będziemy tutaj ten... Ten tutaj dalej, no o co tu chodzi? Gościu, no co to za jełop jest? On jest do ten, on jest do zdecydowanie tutaj do...
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Trzy trupy. Quadra kill. Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Pentakill.
Ahaha!
Koniec serii.
Pentakill poszedł.
Unicestwieni.
Co ja tam dalej chcę? No chyba chcę to ten.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Nie masz kogoś do zabicia?
Pobaw się ze mną.
Ten Udyr to jest kurde...
Inhibitor przeciwników odrodził się.
Nie wiem co to za... Jak można ten... On przez większość część gry po prostu se stał.
Dokąd idziemy?
Dominacja. Dwa trupy. Trzy trupy. Przeciwnik pokonany. Quadra kill.
Dobra, zużyłem na jedną osobę ulta, no ale dobra, niech tam będzie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Wydaje mi się, że było warto. No dobra.
Zwycięstwo!
Ale ten Udyr jest zdecydowanie do zraportowania, bo to kurde, to jest, nie wiem.
No to zdecydowanie Katarina i Vel'Koz. Jak na moje. Trzeci poziom maestrii na Amumu osiągnęliśmy. Aha, no taka sytuacja. I teraz tak, no Katarina 29 killi, zdecydowanie. Vel'Koz może niekoniecznie, ale on miał 24 T, on miał 24 asysty. No ja 3, 12, 30, powiedzmy aż tak ten, ale ta Katarina, no to gość faktycznie jest dobry na Katarinie. Trzeba to przyznać, że on tutaj wymiatał. To trzeba przyznać sobie jasno. Dla wykresy. Obrażenia może niekoniecznie. Otrzymane i uleczone obrażenia. No zdecydowanie ja tutaj. Chociaż ten. Aatrox też dużo wytrzymał. No, o, w ten sposób to łatwiej widać. No ale ta Katarina też sporo dostała obrażeń. Tylko że ona się wyleczyła. Paradoksalnie ja w porównaniu z przeciwnym teamem wcale taki tankowaty nie byłem tutaj. Chociaż ja zredukowanych obrażeń mam ile. A oni tak średnio z tym mają, tak? Więc ja dostałem realnie, dostałbym dużo, dużo więcej, jakby nie to, że miałem tyle armora i Magic Resistu, tak? No, więc taka sytuacja. No dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach League of Legends.